Oto Gaia, komiks, który znalazł się w kostnicowych łapskach. Za scenariusz i rysunki odpowiada Adam Święcki, a wydawcą komiksu jest Timof i cisi wspólnicy. Gaia, czyli Ziemia, jest skażona i opanowana przez potwory. W takich realiach poznasz Leo i pozostałych bohaterów. W sumie może wydawać się na początku, iż są oni przypadkowymi bohaterami. Wraz z pojawieniem się małego Leo i wokół jego postaci będziecie poznawać całą historię. Przeżyjecie tutaj przygodę z morałem i historię dającą do myślenia. Święcki stworzył komiks, który zapamiętacie ze względu na jego uniwersalne przesłanie, podane ciekawym stylem. Rysunki przy pierwszym kontakcie mogą do siebie nie przekonać, zwłaszcza osoby, które przyzwyczajone są do kolorowych komiksów. Jednak dając Gai szansę, zobaczycie, że jest to atut tego wydania. Polecamy.